Witam, cześć, hej, zapraszam. Polowanie na kulturę. Artur Kita. 56 lat pracy artystycznej obchodziła pani Cecylia Szerszeń. Zapraszam do Regionalnego Ośrodka Kultury w Częstochowie. 28 stycznia Regionalny Ośrodek Kultury w Częstochowie zamienił się w miejsce pełne kolorów, emocji, artystycznej pasji. Pastelowy świat Cecylii Szerszeń. Jej prace sprawiły, że goście na moment zapomnieli o zimowej aurze za oknem. Wieczór rozpoczął się od przywitania gości przez panią dyrektor Małgorzatę Majer-Sętowską i od muzycznej uczty w wykonaniu Soni Siemianowicz. Jej występ dodał wydarzeniu magicznego klimatu, a zgromadzona publiczność zgodnie przyznała, że to był idealny początek tej artystycznej podróży. A potem ona, a właściwie ona i jej obrazy. Cecylia Szerszeń, mistrzyni pasteli, pokazała prace pełne subtelności, harmonii i niezwykłej wrażliwości. Każdy obraz był jak małe okno do świata widzianego oczami artystki. Świata, w którym barwy współgrają ze sobą niczym dobrze zgrana orkiestra, a każdy detal opowiada własną historię. Publiczność nie kryła zachwytu. Szeptano o delikatności kreski, ciepłych tonacjach i emocjach, które zdawały się wypływać z obrazów. Nie zabrakło też wzruszeń, bo Cecylia Szerszeń to nie tylko utalentowana artystka, ale i osoba, która swoją pasją udowadnia, że sztuka nie zna granic. Dzięki wsparciu Domu Pomocy Społecznej w Blachowni ma przestrzeń, by tworzyć i dzielić się swoim talentem ze światem. Wystawa będzie dostępna do 12 lutego w galerii Art Photo, więc jeśli ktoś jeszcze nie widział, warto nadrobić. Takie spotkania ze sztuką zdarzają się rzadko, a Cecylia Szerszeń swoją twórczością udowadnia, że piękno można znaleźć wszędzie. Wystarczy tylko patrzeć uważnie.
Jesteście gotowi na kolejne pytanie?
Tak.
Kto napisał utwór Oela?
Ja.
Ktoś jeszcze?
Ja wiem.
Ktoś inny? Może pani z drugiego rzędu.
Nie, ja wiem.
53 wpisane.
Muzyczna bitwa w Częstochowie. Kto rozpoznał OLA po pierwszych dźwiękach? 29 stycznia w Szkole Podstawowej nr 38 w Częstochowie odbyła się rywalizacja w 10. edycji Międzyszkolnego Konkursu Rockowego, która dostarczyła zarówno uczestnikom, jak i widzom mnóstwo emocji. Głównym bohaterem tej edycji był zespół Chłopcy z Placu Broni, a uczniowie zmierzyli się między innymi w rozpoznawaniu ich największych przebojów. W szranki stanęły trzyosobowe drużyny, każda uzbrojona w wiedzę, refleks i nadzieję, że nauczyciele nie dadzą im dodatkowego testu z polskiego rocka. Całe szczęście organizator konkursu Piotr Skuza zadbał, by nie było potrzeby dodatkowej nauki. Wystarczyło dobrze się osłuchać z muzyką, historią zespołu i wyostrzyć słuch. Konkurs polegał na rozpoznawaniu utworów po krótkich fragmentach granych na żywo oraz odpowiadaniu na pytania dotyczące historii zespołu. I tu zaczynała się prawdziwa zabawa. Jedni zgadywali w mgnieniu oka, inni gorączkowo wertowali w myślach zasoby swojej muzycznej pamięci. Nie było łatwo. W jury zasiedli doświadczeni muzycy, m.in. członkowie zespołu Chłopcy z Placu Broni Franz Dreadhunter i Janusz Janina Iwański oraz Kuba Bociąga Zampery. Trzeba przyznać, że ostro oceniali odpowiedzi i przypominali, że polski rock to nie tylko historia, ale wciąż żywa muzyka. Dzięki takim wydarzeniom kolejne pokolenia miały szansę poznać na przykład Tilaf, Maanam, Republikę, Lady Pank, Lombard i wiele innych zespołów, które niegdyś królowały na listach przebojów. Kto wygrał w tym roku? Zwycięzcami byli wszyscy, i ci, którzy trafili w tytuły, i ci, którzy z wydarzenia wyszli bogatsi o nowe muzyczne odkrycia. Bo jak mówi klasyk, kiedy już będziesz w niebie, pamiętaj o tych na ziemi. A my pamiętamy o polskim rocku. Na koniec do zespołu występującego na scenie, w którym grali m.in. Chester Robson Gliński, także z Chłopców, oraz organizator Piotr Skuza, dołączyli Janusz Janina Iwański i Franz Dreadhunter i zagrali jeden z największych przebojów. Kocham wolność. Do zobaczenia na kolejnej edycji. Shot to the heart and you to blame. You give love a bad name. Zobaczmy, jaki nastrój stworzył zespół Moodmakers na Placu Biegańskiego. Energetyczna eksplozja porwała nieliczny niestety tłum zgromadzony na Placu Biegańskiego podczas 33. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Zespół Mood Makers, choć bardzo młody stażem, udowodnił, że nie potrzeba lat doświadczenia, by dać publiczności to, czego chce. Świetnej muzyki, niesamowitej energii i autentycznej radości z grania. Już od pierwszych dźwięków stało się jasne, że ta piątka nie przyszła tu, żeby coś zagrać. Oni przyszli, żeby rozbujać Częstochowę. Wokal Anny Baryły brzmiał bardzo dojrzale jak na tak młody wiek. Miłosz Strączyński i Kacper Machura udowodnili, że gitara to nie tylko instrument, ale sposób na czarowanie publiczności. Wiktor Andryszczak czarował na basie, a Franciszek Świąć za perkusją sprawił, że nikt, kto był, nie mógł ustać w miejscu. Publiczność zadowolona. Było też pytanie, które powtarzało się wśród zgromadzonych, skąd oni się wzięli i dlaczego nie znamy ich od dawna. Moodmakers, choć dopiero zaczynają swoją muzyczną drogę, już teraz pokazują, że są zespołem, który warto śledzić. Jeśli tak wygląda ich początek, to aż strach pomyśleć, co będzie dalej. A jeśli ktoś ich jeszcze nie zna, polecamy szybko nadrobić zaległości, bo za chwilę mogą być nie do złapania. Brawo Moodmakers! Takie koncerty to my lubimy. Zapraszam do Galerii 4Arte, gdzie spotkaliśmy się z adwokatem i fotografem Adamem Kasperkiewiczem, a przy okazji zwiedziliśmy piękną wystawę. Kilka dni temu Galeria 4Arte zamieniła się w prawdziwe centrum fotograficznych opowieści. A wszystko to za sprawą Adama Kasperkiewicza, prawnika, adwokata z aparatem, fotografa z misją, człowieka, który nie boi się patrzeć tam, gdzie inni wolą odwrócić wzrok. Spotkanie w ramach dyskusyjnego klubu fotograficznego Fotoplastykon poprowadził Jarosław Dumański. Szybko dał się ponieść żywiołowej rozmowie z bohaterem wieczoru. A było o czym mówić. Gość zabrał nas w podróż przez Lwów, całą niemal Ukrainę w cieniu wojny, opowiedział o swoim projekcie Libricide, dokumentującym niszczenie kultury i tożsamości. Podzielił się także kulisami pracy fotoreportera w miejscach, gdzie historia pisze się krwią i kurzem. Publiczność chłonęła każde słowo i każdy kadr. Zdjęcia, które mogliśmy zobaczyć, nie były zwykłymi ujęciami. To były historie zamrożone w czasie, pełne emocji, bólu, ale i nadziei. Trudno było nie poczuć dreszczy, gdy Kasperkiewicz opowiadał o ludziach, których spotkał, o książkach zniszczonych oraz o tych uratowanych, o oczach, które widziały zbyt wiele.
Nie zabrakło też rozmów o nagrodach i wystawach, a tych w dorobku fotografa nie brakuje. Wyróżnienia w krajowych i międzynarodowych konkursach, prestiżowe publikacje, wystawy. Lista imponująca. Ale jak sam autor przyznał, to nie statuetki i medale najważniejsze. Liczy się historia i jej świadectwo. Wieczór zakończył się długimi rozmowami w kuluarach, bo po takim spotkaniu trudno było po prostu wstać i wyjść. W głowach uczestników zostały obrazy, pytania i refleksje. A w sercach? Może mała iskra, by patrzeć uważniej na świat i nie bać się go dokumentować. Cześć kochanie, masz ochotę na kawę? Hej, przecież wiesz, że kawy nie pijam. No to dobra, to herbatki sobie zróbmy. A może zaprosiłbyś mnie w końcu na drinka? O, zapowiada się ciekawie. Na wernisażu Dialogi pani Marty Dunal obecni być nie mogliśmy, ale wystawę obejrzeliśmy z największą przyjemnością. Przy okazji spotkania z Adamem Kasperkiewiczem obejrzeliśmy wystawę Marty Dunal Dialogi. I trzeba przyznać, to były rozmowy pełne barw, emocji i energii. Marta Dunal to artystka, dla której malarstwo to nie tylko forma wyrazu, ale też sposób na spotkanie z samej siebie. Jedno dotknięcie płótna uruchamia w niej symfonię uczuć. I rzeczywiście jej obrazy nie tylko się ogląda, ale przede wszystkim czuje. Ekspresja? Jest. Intensywne barwy? Obecne. Sztuka, która wciąga w dialog? Zdecydowanie. Każde płótno to osobna opowieść, czasem radosna, czasem refleksyjna, ale zawsze autentyczna. Artystka znana zarówno w Polsce, jak i na arenie międzynarodowej po raz kolejny udowodniła, że jej twórczość ma moc przyciągania. Wypatrujcie kolejnych wystaw Marty Dunal, bo jedno jest pewne, z jej sztuką warto prowadzić dialog. Przepraszam, muszę jednak iść do lekarza.
Nie ma takiej opcji, mamy program do dokończenia.
No widzicie, co ja z nimi mam, faktycznie zapomniałem. Piękna, wspaniała wystawa profesora Kweclicha, na której również byliśmy. Zapraszam do obejrzenia materiału filmowego.
Wszystko płynie, a my płyniemy z zachwytu. Jeśli ktoś myślał, że pewien sobotni wieczór w zespole pałacowym w Koszęcinie to czas na spokojny relaks, to najwyraźniej nie zna profesora Jarosława Kweclicha. Ten człowiek nie zwalnia ani na chwilę, otwiera kolejne wystawy i serwuje nam prawdziwą ucztę dla zmysłów. Zanim jednak zanurzyliśmy się w świat malarstwa, mieliśmy okazję delektować się godziną muzyki na żywo. Atmosfera była dostojna, skupiona, a publiczność oczarowana. Już sama nazwa wystawy Wszystko płynie sugerowała, że czeka nas coś dynamicznego. Rzeczywistość zdecydowanie przerosła oczekiwania. Profesor rozpoczął rok z przytupem, prezentując aż dwa niezależne cykle malarskie na dwóch osobnych wystawach. Na tej w Koszęcinie widać było, że inspiracje płyną u niego szerokim strumieniem i to rwącą rzeką, a nie jakimś tam spokojnym strumykiem. Wieczór pełen sztuki, emocji i dźwięków, które jeszcze długo rozbrzmiewały w naszych głowach. Profesor Kweclich po raz kolejny udowodnił, że nie zwalnia tempa, a my możemy się tylko cieszyć, że możemy za nim nadążać. Ponieważ temperatura szybko rośnie, zapraszam Was na szybki przegląd tego, co czeka nas w najbliższym czasie. Dziękuję bardzo, dziękuję sponsorom, dziękuję wszystkim subskrybentom. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału, tym, którzy jeszcze tego nie zrobili. I do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień. Cześć, hej!
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution.